Witam Was serdecznie, widzowie, w pierwszym odcinku na kanale, e, odcinku tematycznym, który e, głównie wprowadzi przede wszystkim Was w grę o nazwie DayZ, jak na przykład przetrwać te pierwsze trzydzieści minut, na przykład na mapie Czarna Ruś. To jest podstawowa e, mapa DayZ. Tak ona się ona, tak się ona prezentuje. My jesteśmy aktualnie w tym oto czerwonym punkcie, czyli gdzieś w okolicach Wysnoi, Mogilewki, gdzieś tak pomiędzy, przed e, zamkiem Z, tak się to nazywa. I dzisiaj opowiemy Wam tutaj wraz z moim kolegą.
No to tak, ja jestem Maksiu. Będę tutaj pomagać koledze w materiałach i pokażemy wam razem, jak przetrwać DayZ.
Ja natomiast się zajmę e, na przykład ogniskiem, jak zdobyć e, źródło ciepła, e, głównie przed zimnem czy przed nocą i tak dalej, i tak dalej. No to w pierwszej kolejności musicie mieć nóż. Byle jaki, może być maczeta, może być e, nóż myśliwski, no dosłownie byle jaki nóż. Podchodzicie sobie do na przykład takiego oto krzaczka, zbieracie długi patyk. Może być jeden, mogą być dwa. Rozdzielacie je na połówki. Następnie, kiedy macie te krótkie patyki na ziemi, podchodzicie do drzewa, zbieracie korę. I pamiętajcie o tym, żeby zebrać dwie kory, żeby jedna poszła na podpałkę, a druga do zrobienia y, świdra y, ogniowego. I teraz tak, rozdzielacie sobie najlepiej te kory na dwie części, czyli przytrzymujecie w moim przypadku trójkąt. W przypadku e, pecetów i, i laptopów nie wiem, e, jak się rozdziela. To jest poradnik typowo na konsolę. Bierzecie patyki i macie tryb wytwórz palenisko. Przytrzymujecie i mamy kominek. Stworzył nam się kominek i teraz, żeby rozpalić ten kominek, potrzebujemy albo zapalniczki, albo zapałek. Yy, może też być również gaz, yy, albo nawet i palnik. Ja użyję najprostszej metody, czyli wzięcia patyka, kory z drzewa i zrobienia zestawu ze świdrem ogniowym.
Kiedy już mamy stworzony świder ogniowy, możemy podejść pod ognisko i wybrać opcję podpal. Przytrzymujemy i mamy źródło ognia na prawdopodobnie dwadzieścia dziesięć minut. Z czasem można dokładać oczywiście do ogniska, żeby dłużej wytrzymywało. Po prostu podchodzicie, dodajecie. Możecie również y, zbierać <clears throat> przepraszam, y, drewno opałowe. W tym przypadku, jeżeli chodzi o drewno opałowe, musicie znaleźć większy po prostu krzak i zbieracie drewno opałowe. Drewno opałowe y, dłużej wytrzymuje niż zwykły patyk, więc ja osobiście polecam. Bierzecie sobie takie drewno opałowe, podchodzicie do ogniska, bierzecie, dokładacie i mamy przepiękne ognisko, które prawdopodobnie Wam wystarczy na dziesięć, piętnaście do dwudziestu minut.
Jak już potrafimy rozpalić ognisko, to warto też powiedzieć o medycynie, gdyż medycyna jest bardzo ważna w tej grze, a szczególnie tamowanie krwawienia. Do tamowania krwawienia można używać wielu rzeczy, na przykład bandaża, jest to oczywiste. Można użyć bandany, jeżeli nie mamy niczego innego pod ręką. Można użyć szmat, które można pozyskać poprzez na przykład pocięcie ubrań, kurtek, spodni, również jak się potnie flagę, ale to już takie mniej istotne. Można również użyć do tego zestawu krawieckiego i to tyle. Przejdźmy teraz do tych dwóch strzykawek. Czerwona to jest morfina. Ona powoduje, że kiedy mamy bardzo mało zdrowia, to możemy przez krótki czas chodzić szybciej i szybciej nam się zdrowie odnawia. Żółta to jest strzykawka z epinefryną i ona powoduje, że przez kilka minut mamy nieograniczoną staminę, więc możemy przez nieograniczony czas sprintować, wspinać się, skakać i bić z zombiakami ciężkimi atakami. Jest również sól fizjologiczna, która służy do odnawiania krwi. W połączeniu z zestawem do kroplówki można sobie ją wstrzyknąć, wtedy szybciej się krew odnawia. Jest również jodyna, która służy do dezynfekowania. Do dezynfekowania służy również płyn do dezynfekcji oraz nalewka ziołowa. I dezynfekuje się tym szmaty, zestawy krawieckie, bandany, wszystko, czym chcemy zatamować ranę, bo wtedy zmniejsza po prostu to ryzyko zakażenia.
Jak już omówiliśmy sobie, jakie przedmioty są nam potrzebne w sytuacji, kiedy krwawimy, to teraz zaprezentuję to w praktyce. Tutaj te przedmioty, które pojawiły się wcześniej na tamtym stole. I teraz proszę asystenta o to, aby zadał mi cios, by wywołać u mnie krwawienie. Użyję do tego noża. Nie krwawię. O, teraz krwawię. Widać, że leci mi krew. I teraz można najprościej użyć po prostu bandaża. Bandaże zazwyczaj są zdezynfekowane automatycznie, aczkolwiek zdarzają się nieodkażone, dlatego warto na to uważać, jak znajdujecie bandaż. Aczkolwiek zawsze respicie się z jednym bandażem, który jest zawsze odkażony. I więc tak, użyłem bandaża i już nie mam krwawienia. Teraz zaprezentuję drugi raz uderzenie, poproszę. Teraz zaprezentuję bandanę. Nie wywołałeś krwawienia. O! Kiedy już odkazimy, można ją założyć na krwawiące miejsce. Zakłada się ją długo, ale lepsze to niż szukać bandaża i się wykrwawić. Jako iż mam już mało krwi, to nie będę prezentować, jak y, bandażować się szmatami, ale zaprezentuję, jak szmaty wytworzyć. A więc mamy tutaj bojówki i przy pomocy noża bądź dowolnego innego ostrego narzędzia możemy podejść i wytworzyć szmaty. W zależności od tego, jakie, jaką część ubioru kroimy, wychodzi różna ilość szmat, ale zazwyczaj są to dwie, trzy szmaty, jak kroimy jakieś kurtki albo spodnie. Wtedy przy pomocy jodyny bądź innych wcześniej wspomnianych yy, służących do dezynfekcji rzeczy możemy takie szmaty zdezynfekować, tak jak zdezynfekowałem bandanę.
Skoro już jesteśmy przy temacie przetrwania, przedstawię Wam, jak głównie bronić się, jak e, głównie patrzeć na oto te stworzenia e, pod kątem bronienia się, atakowania i tak dalej. I co robić w przypadku, jeżeli taki oto zombiak nas zaatakuje. Aktualnie zombiak dostał agro na mnie. Pierwsze co, trzymamy agro.
i cofamy się do tyłu. Jeżeli będziemy stać w miejscu, to nie trzymamy tej gardy, tylko jesteśmy w pozycji do yy, tak jakby nawalania się. Jeżeli cofamy się do tyłu i, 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 i trzymamy te pięści, to automatycznie nam się załącza garda. Są dwa sposoby, jak szybko takiego zombiaka po prostu zabić. Pierwszym sposobem będzie to zwykłe cofanie się do tyłu i trzymanie gardy i czekanie, aż przestanie atakować i lekkie ciosy mu zadawać. Jeżeli chcemy szybciej uporać się z takim zombiakiem, możemy wykorzystać większe ciosy, naciskając trójkąt. Wtedy widać, że ten zombiak cofa się do tyłu i jest w stanie oszołomienia, co ułatwia nam przy walce, bo nie ma jak nas ciągle bić, tak jak aktualnie. Taka jeszcze mała ciekawostka, jak popatrzymy się troszeczkę do góry na jego głowę i zaczniemy trójkątem nawalać mocnymi, mocnymi ciosami, to zombiak w tym przypadku padł teraz na hita, ale w, w przypadku innego zombiaka, zaraz wam pokażę, tylko znajdę. Właśnie znalazłem y, zombiaczka. Jeżeli chcemy szybko y, usunąć takiego zombiaka, możemy użyć trójkąta jako mocnych ciosów i ten zombiak cofa się do tyłu i po około trzech czterech ciosach w głowę y, pada na ziemię i tak szybko neutralizujemy takiego oto zombiaczka. Jeżeli chodzi jeszcze y, o temat zombiaków, yy, takie dwie, trzy ciekawostki. Pierwsza ciekawostka jest taka. Jeżeli chcemy po cichutku przejść koło zombiaka, zostać niezauważonym, ani, ani żeby nas nie usłyszał, możemy przejść na kucaku na jednej kresce dźwiękowej w lewym dolnym rogu. Jeżeli chcemy na przykład schować się gdzieś przed zombiakiem, no to ja teraz zagruję takiego zombiaka na siebie, to uciekam i szukam albo jakiegoś samochodu, albo jakiegoś, yy, albo jakiegoś płotu, żebym mógł się na takiego właśnie spiąć. I jak się na taki płot właśnie yy, wesp-, jak się na taki płot właśnie się wejdzie, to zombiak nie ma możliwości, żeby nas bić oraz zabić. Co w przypadku, jeżeli otoczy nas horda i nie posiada się ani broni, ani, yy, ani noża, ani siekiery, ani żadnych, yy, jakby to można powiedzieć, broni białej. No to w tym przypadku można zrobić tylko jedno. Szybko zeskoczyć Biec, otworzyć drzwi, zamknąć za sobą i po prostu przeczekać, aż agro minie. W takim razie przejdę do drugiej ciekawostki. Aktualnie mamy piękną pogodę, słoneczną, spokojną, nie leje, nie ma burzy, nie wieje ani nic. W przypadku, jeżeli pada deszcz albo załóżmy jest burza, to zombiaki automatycznie o połowę mniej słyszą, o połowę mniej widzą, są bardziej zdezorientowane, co pomaga nam w łatwiejszym i szybszym przemieszczaniu się wokół nich. Nawet nie trzeba na nawet nie trzeba się skradać, tylko można po prostu iść normalnie koło nich, tak jakby gdyby nic. Więc jeżeli chodzi na temat zombiaków, to prawdopodobnie to tyle na pierwsze trzydzieści minut przetrwania. Teraz przechodzimy do jedzenia. To teraz przejdziemy do kolejnego etapu, czyli do zdobycia pożywienia, jedzenia i tak dalej. Jedzenie można głównie zdobyć w zombiakach, jak się je zabije, w domkach, w sklepach, w samochodach, ale głównie będzie to jedzenie typu puszki, paluszki, picie w puszkach i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli nie, nie mamy tego typu jedzenia, to możemy stworzyć sobie improwizowaną wędkę. Potrzebujemy długiego patyka i liny. Bierzemy linę do, do ręki, podchodzimy pod długi patyk i pokazuje nam się opcja wytwórz improwizowaną wędkę. Przytrzymujemy i mamy taką prymitywną wędkę stworzoną. Do tej wędki potrzebujemy haczyk. Haczyk można w bardzo łatwy sposób stworzyć. Podchodzimy sobie do krzaka, zbieramy długi patyk. Ten patyk rozdzielamy na dwie części. Następnie bierzemy te krótkie patyki, przytrzymujemy kółko i pokazuje nam się opcja wytwórz improwizowany haczyk. Wytwarzamy.
I jak stworzyliśmy taki improwizowany haczyk wędkarski, podchodzimy do naszej prymitywnej wędki, łączymy. Potrzebujemy jeszcze wykopać robaka. Aby wykopać robaka, potrzebujemy nóż, łopatę yy, lub yy, cokolwiek, na przykład yy, motyka. Bierzemy sobie nóż do ręki, patrzymy się w dół w ziemię i mamy opcję wykop dżdżownicę. Przytrzymujemy i jak taką dżdżownicę wykopaliśmy, tą dżdżownicę bierzemy, podchodzimy do naszej wędki, dajemy na haczyk wędkarski i możemy zacząć łowić. Jak łowimy, to czekamy na takie pstryknięcie i puszczamy, czy inaczej trzeba poderwać. I w tym <laughs> przypadku yy, sobie gumiarki, yy, aczkolwiek można też yy, złowić rybę. Taka ciekawostka, jak się łowi przede wszystkim czy to zwykłą wędką, do tego za chwilę przejdziemy, albo taką prymitywną i zarzucamy w miarę brzegu, to zazwyczaj wyławiamy albo gumiaki, albo garnek yy, lub inne niezbędne nam rzeczy. Więc ja teraz może przejdę do zwykłej wędki. Zwykła wędka różni się tym, że nie trzeba jej kraftować, tylko można ją znaleźć. Tylko trzeba do takiej wędki jeszcze przypiąć taki oto haczyk wędkarski. Przypinamy. Na ten haczyk wędkarski dajemy sobie robaka. Bierzemy wędkę i e, głównie wędka taka znaleziona daje nam e, tak jakby o wiele e, większą szansę na złowienie szybciej ryby niż taka właśnie prymitywna wędka. Więc ja teraz zarzucę i zobaczymy, czy uda nam się złowić rybę. Puszczamy i w tym przypadku udało mi się złowić karpia.
I żeby nie było żadnych nieporozumień, to nie chodzi o to, że prymitywna wędka nie daje nam ryb, tylko po prostu zarzuciłem zbyt blisko brzegu i po prostu nie fartem złowiłem gumiaki. Aczkolwiek jak zarzucicie gdzieś, myślę, że tam, na taką odległość, to na pewno yy, znajdziecie, złowicie, przepraszam, jakąś rybę.
Zaczniemy sobie od wody. Wodę możemy pozyskać z różnych źródeł. Możemy ją pozyskać na przykład ze studni, możemy ją pozyskać z rzeki, z bagien i w ogóle. Tyle, że wodę musimy zawsze mieć czystą. Czysta woda zawsze jest w studniach. Studnia, studnie znajdują się w każdej mieścinie, co najmniej jedna. Wodę możemy napełniać do różnych butelek, do garnków. Mamy również butle filtrujące, które je, służą do filtrowania, więc z nich wodę możemy napełnić z rzeki, z bagna, z każdego źródła. Ta woda będzie czysta. Może być taka sytuacja, że znajdziemy butelkę wody, w której jest woda. Ona zazwyczaj niestety nie jest czysta, więc w takim wypadku albo można taką wodę wylać i nalać czystą ze studni, albo można użyć preparatu chelatowanego bądź tabletek chlorowych. E, można również wodę ugotować. Ją napełnimy do garnka, nalejemy do garnka, można ją ugotować i ona będzie czysta.